A teraz poproszę pana Bartosza Wojcieszaka, Bojownicy Wolności Sosnowiec.
Witam wszystkich. Tutaj jestem na zaproszenie Adama Pucka, tutaj z Bezpiecznej Polski, który jako pierwszy mnie poinformował, i Kasia, patriotka z Sosnowca, jest tu ze mną Rysiu. To jest kolejny protest po Warszawie, Katowicach. Chodzi o to, że Polskę podzielą właśnie tak jak kiedyś był podział województw, 49 kawałków tortu. To już nie będzie Polska, którą znamy. Zapomnijmy o tym. Trwa też w mediach oswajanie nas z emigracją. Audycje typu TOK FM, Gazeta Wyborcza, TVN, TVP Info pokazują wpływy tej imigracji jako coś dobrego, jako ubogacenie kulturowe. Taki z lekka żartobliwy przykład sprzed paru tygodni. Sztuka skrajnie lewicowego teatru we Francji, Refugees Welcome. Zaprosili właśnie imigrantów, gdzie sztuka mówiła właśnie o przyjmowaniu uchodźców i co się okazało? Teatr plajtuje. Od kilkunastu tygodni imigranci okupują teatr. Żadna sztuka od tej chwili nie może być przedstawiona. Teatr się boryka z finansowymi kłopotami, bo musi płacić pensję. Restauracja, która żyła tylko z teatru, plajtuje. Więc to jest tak, czy tu mówimy o ubogaceniu kulturowym? Mówi się o jakichś inżynierach. No to żartobliwie znowu Niemcy wsłuchały się w głos Polski, bo kilka tysięcy inżynierów właśnie już zawróciły. I to nie jest sprawa taka nowa. Tutaj krótki rys historyczny dla tych, co to nie znają. Kilkanaście lat temu, jak rządziła Platforma Obywatelska, padły takie hasła, że Polska jest w stanie przyjąć każdą liczbę uchodźców. Cytuję. Potem powiedzieli, że każdy z nich będzie góra ich 100 tysięcy, ale uwaga, każdy może sprowadzić 8 członków swoich rodzin. To już jest 800 tysięcy. Teraz zobaczmy, co się dzieje we Francji, w Wielkiej Brytanii, w państwach zachodnich, które postawiły na imigrację. Pojawiają się strefy no-go. Pytanie, czy chcemy takich stref tutaj?
Nie!
Że policja ani nikt z nas nie wejdzie, bo się będzie obawiał o swoje życie. Tutaj jest też, niektóre osoby mają krzyż. Bez względu na to, co kto myśli o tolerancji religijnej, za uchodźcami z Afryki idzie skrajny islam. Jak to opisał Leszek Szumowski ostatnio na portalu Najwyższy Czas, na początku przychodzą, stosują się do zasad. Kiedy jest ich odpowiednia liczba, ustalają swoje zasady. Nie wiem, czy wiecie, a propos tutaj radnej z Dąbrowy, która powiedziała o brakach kadrowych w polskiej policji. Pytanie, czy będzie polska policja, skoro chcą ją uzupełnić uchodźcami, cytuję, z Ukrainy i docelowo obcokrajowcami. W Wielkiej Brytanii już białych nie można przyjmować do policji, są w tak zwanym drugim naborze, bo trzeba ubogacać kulturowo. Trzeba przyjmować Hindusów, trzeba przyjmować tych, którzy uznają prawo islamu. Więc Niby pedofilia jest zakazana, ale jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, zobaczmy gang z Rotherham, zobaczmy, kto odpowiadał potem. Gnębieni byli ci, którzy to nagłaśniali, między innymi Tommy Robinson, który znowu siedzi w więzieniu za ujawnianie przestępstw imigrantów, bo za każdym razem nasze takie posłuszne media, bo nie mamy polskich mediów, mamy media z zagranicy, bez względu czy się przedstawią, czy to jest Wirtualna Polska, Onet, one wszystkie są sterowane. I za każdym razem, gdy dochodzi do jakichś protestów po przestępstwach imigrantów, choć nie twierdzę, że wszyscy je popełniają, to co się podaje? Skrajna prawica. Nie, nie jesteśmy skrajną prawicą, domagamy się tego, żeby Polak w Polsce był gospodarzem. To nie jest hasło mowy nienawiści, że najpierw my, gość w dom, a potem dopiero kołacze dla obcych. A tu bez pytania nas o zdanie będą dawali po kilka tysięcy złotych, czy też w euro będzie płacone, plus na kursy językowe, plus na opiekę dla dzieci. Więc pytanie, czy Polak będzie w stanie na to wyłożyć, skoro już przyjęliśmy kilka milionów osób, wiecie jakiej narodowości. Więc tak jak mówię, powtarzam jeszcze raz, gdzie są takie media tutaj, skoro tu się gromadzą mieszkańcy? I a propos tutaj organizatora, Vox Populi, Vox Dei, czyli głos narodu głosem Boga. I na tym zakończę. Dziękuję.
Brawo!